No! Bombardiero crocodielo! Mi amore! Mi amore! Espresso macchiato! Dobrze, proszę Państwa. Pierwszy odcinek next, next sezonu drugiego Supermarket Simulator. To możemy kupić. Chleb nie. Chyba kupmy olej. Kupmy płatki. pięćdziesiąt trzy dolary. Jeszcze pięć. To w, l, to w, l, l, to wypie, l, te płatki
Matko jedyna!
i cukier. Kup. I jeszcze o, chleb. Normalnie paczka. O, o, ja pier... O, jo. Wywróciło się na podłogę. Jak kurier mi wyrzucił na podłogę. Normalnie. Rozłóż to.
Jest mała Alicja, uczy się koloru. O.
Ale mamy chyba najwięcej, najwięcej produktów.
Jadzia, tak.
Żaden sklep. Każdy sklep w mieście ma zero produktów, oprócz mojego. Rozkładamy olej. Bo nawet nie ma w tym mieście sklepów. To ja już wiem, dlaczego każdy sklep, sklep nie ma produktów. Dobra, rozłóżmy chleb. Rozłóżmy. A już się rozłożyłem. Będziemy sprzedawać tam, taniej od konkurencji. Bo będzie, bo to będzie Market Price trzy dziewięćdziesiąt trzy.
Hej, czy używaliście już Gazetkowa? To darmowa aplikacja ze wszystkimi gazetkami w Polsce. Mogę tu przeglądać gazetki na przykład Biedronki i od razu dodawać produkty do listy zakupów.
Jezu. Wcześniej to było takie, takie drogie.
Mogę też dodać produkty do mojej listy, a potem wyszukać, gdzie kupię je najtaniej.
Dobra. Tutaj za złoty pięćdziesiąt. Złoty a pięćdziesiąt. Nie da się. Yy, dobra, tutaj za dwa kropka. Nie.
Pokaż na chwilę, ja tylko zajrzę, czy nikt do taty może nie dzwonił. Do Olivera oczywiście. <clears throat>
Było blisko. Wzięłam, wzięłam do No poczekaj.
A
Dobra, widzowie, dajmy cenę dwa, dwa dolary kropka pięć. O. Twoje! Dwa kropka pięć. No, no teraz jest dobrze. I teraz reklamy, no jasne. Ne. Ne, ciasne. I nowa, właśnie widzowie, nowy, nowa seria wychodzi. Roblox, nie mówię wam. Tutaj cztery osiemdziesiąt trzy, tutaj to cztery pięćdziesiąt. Tutaj to cztery pięćdziesiąt. A nie od konkurencji. Człowieku, tu jest cztery pięćdziesiąt. On tutaj za czwórkę. O pięćdziesiąt groszy mniej. Otwórzmy ten sklep. Mamy trzy produkty. O, dzień dobry. Bierze pan trzy, wszystko prawie wziął. I jeszcze mnie woła na kasę, dobra. Ja muszę być uczciwy. Weź. Dolar pięćdziesiąt. Do widzenia. Nie, nie lubię takich ludzi normalnie. Nie. Wait for the second customer. Jaki wait of the second? Aha, i teraz musimy tak i tak. Okej, obsłużyliśmy już dwóch klientów. Następny sześć pięćdziesiąt. Myślę, że szybciej dorobimy się pracownika. Tak, bo mamy jedenaście dwadzieścia pięć. Za pięć minut dokładnie będzie nowa seria.
Więc ja się muszę pośpieszyć. W tym odcinku to będziemy dziesiąty level na sto procent. Musimy zrobić chociaż dziesiąty level w tym odcinku. Albo w drugim. Ale będzie taka sama miniaturka co w pierwszym. Tylko że po prostu inny tytuł. To będzie to napisane Supermarket. Kiedy, kiedy zbankrutowałem z, po, z poprzednim sklepem. I będzie tam S, S jeden, ten i jeden hashtag. I tak to będzie się prezentowało. Bo zbankrutowaliśmy. W poprzednim odcinku zbankrutowaliśmy. Ja sprawdzałem ten odcinek, ale ja nie zauważyłem, że sklep nie był otwarty w ogóle. Już siedem minut to trwa. Mamy siedem klientów obsłużonych, a to już siedem minut trwa. pięć dolarów do widzenia. Oj tak. Dzień dobry. Po cukier, po chlebek, dwa kromki chleba, dobrze, czternaście dolarów. Jeden olej. Bez reszty, do widzenia. Jak ja im mówię, to, to mi wtedy dodaje się, się o jeden ten chyba plus, plus ten. Plus jeden ten S P jakiegoś. Chyba to są punkty. Jeszcze trochę, że dostaję je, jeden level do naszego sklepu. O kurde, wyprzeda mi się za chwilę wszystko. Ty no ale chleb, no nie dziwię się, że on tak się sprzedaje. Jak on tu najtańszy jest. No.
Ile mam się wydać? Trzy dolary i pięćdziesiąt groszy. Do widzenia. Ten cukier suszu? Nie ma problemu. Do widzenia. Bez reszty, do widzenia. No i tak to możemy widzowie grać. Tylko że jak teraz to nie będą mówili, że nie ma, nie ma, nie ma chleba, to ja będę musiał dokupić chleb. Tutaj będzie półka na nową licencję, myślę. Ale na tą, tą trzecią licencję, nie na tą drugą, tylko na tą trzecią. Oho, wziął ostatni olej. Wyprzedaż oleju jest. Wyprzedaż oleju i tego. Wyprzedaż oleju i chleba. Cukier jeszcze został. Opóki się nie dorobimy piątego levela w tym odcinku, nie kończę tego odcinka. trzynaście dolarów, proszę panią. Ale ile ja mam umiem wydać? Wyprzedaż! Wyprzedaż!
Hej, czy używaliście już Gazetkowa?
Nie.
To darmowa aplikacja ze wszystkimi gazetkami w Polsce. Mogę tu przeglądać gazetki na przykład Biedronki i od razu dodawać produkty do listy zakupów. Mogę też dodać produkty do mojej listy, a potem
Dobra. Dobra. Musimy zrobić dostawę. Bum. Kupmy nowe płatki, to, to i to. siedemdziesiąt dwa dolary. I jeszcze kupmy cukier, bo nam się skończył. O jacie, ale dostawa. Zamknięty jest sklep. Rozłóżmy nową mąkę. Wyrzuć. Rozłóżmy olej. Tak, wiem jak się zapala światło. O kur... Los mi sprzyja, sprzyja. O ja pier... Ole. Nie ma, zamknięty jest. O kurde.
To Jadzia zrób te łapki, łapki. A ja gram Jadzia. A, A książeczka łapki, łapki, dobra. Ja nie chcę Jadzia. Ale dokupiłem olej. Ja dokupiłem olej, ale go przez przypadek. No dobra, rozłóżmy czokopiki tu. Najwyżej jutro przyjdzie dostawa.
Hej, czy używaliście już Gazetkowa? To darmowa aplikacja ze wszystkimi gazetkami w Polsce. Mogę tu przeglądać gazetki na przykład Biedronki i od razu dodawać produkty do listy zakupów. Mogę też dodać produkty do mojej listy, a potem wyszukać, gdzie kupię je najtaniej.
Oho. Oho. Dobra, będziemy mieli podatki już? Tak szybko? Kup olej. Nie zamówiłem oleju. Zamówiłem olej. Ja! <laughs> Ja! Ja! Ale ja jestem powalony. Dobra. Ale będziemy mieli jeden olej. Olej. Całą paczkę oleju jednego. Będziemy sprzedawać po prostu stare rzeczy.
Hej, czy używaliście już Gazetkowa? To darmowa aplikacja ze wszystkimi gazetkami w Polsce. Mogę tu przeglądać gazetki.
I dobra, teraz widzowie już nie będzie reklam. O kurwa. Zajdź za pięć kropka pięć. Człowieku. Nie, poczekaj, człowieku. Ja zaraz będę ustawiał tu ceny, to patrz. Tu jest klawiatura. O. No. I teraz tu damy pięć kropka pięć. pięć pięćdziesiąt. I jeszcze coś? Jest bez ceny nie. Dobra. Rozłóżmy ten zapas oleju. Po co my? Będzie więcej oleju, bo ten olej się szybko sprzedaje. Niech oni się wzniosą.
No i patrz, już nie ma reklam, pa. Nie ma reklam. Nie ma, bo włączyłem internet, patrzcie. Kurde, pokaż to! Pa, Wi-Fi wyłączone, dane komórkowe też wyłączone. Pa, bierze susu. dziesięć złotych. Nie stuwa! Dobra, dostaliśmy dziesięć dolarów. Mamy dwadzieścia trzy dolary czterdzieści cztery grosze. Z dwóch mam już sześć procent. cztery pięćdziesiąt. Do widzenia. osiem dolarów, do widzenia. Czyli jak będziemy ustawiać takie same ceny. Bez reszty, do widzenia. Do widzenia. Ej, czemu jak ja wziąłem pieniądze, to, to wtedy był, była karta? Ej, widzieliście to? Przez jedną mikrosekundę była karta. Karta. I on, i on dał mi, on dał mi pieniądze? To tak jak teraz? Na przykład tamten pan? On? No i normalnie. Nie. Czekajcie chwilę. Dobra, widzowie. Już mogę iść. Przyszłam do was, teraz idę. Widzowie gdzieś. O kurde. Dobra, dobra. Dobra, widzowie.
Dobra. Ciężko mi wycelować w to wszystko. Okej. Enter. O kurde! O kurde. Widzowie. Dobra. Dobra. O kurde.
Panie, gdzie ta mama?
Jadzie na balkonie. O Jezu!